Halo, halo, hej, siemano wam wszystkim ludziska, z tej strony Hades i witam was w kolejnym odcinku z Terratecha. Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. W ogóle czemu mi tutaj mryga, skoro przed chwilą było naładowane całe? Nieważne. Słuchajcie, jak widzicie, troszeczkę jest przebudowany <clears throat> nasz pojazd. Troszeczkę więcej mamy pieniędzy. Generalnie musiałem wrócić tutaj, bo chciałem porobić troszeczkę zadań między odcinkiem, aby na spokojnie właśnie porobić te zadania, może właśnie zbliżyć się do budowy na przykład takiego samolotu, czy coś takiego. No ale niestety umarło mi się, ledwo co wróciłem tutaj. Miałem problemy również ze stawianiem punktu do ładowania baterii. Nie rozumiem, czemu coś takiego się działo. Niewątpliwie był to mega problem, że tak powiem. Ja już wam mówię, co tu ja zrobiłem tak swoją drogą. <clears throat> Tylko że tak. Ja bym prosił, halo, tak, dobra. Tu mamy nasz mniejszego przyjaciela, któremu mógłbym jednak... Daj mi to. Jup. Dobra, daj mi to, wyciągnę tutaj jakieś itemy, żeby mógł zbudować jakieś autko tutaj po prostu, żeby lepiej się poruszać. Ogólnie mój plan jest na dzisiaj, bo pisaliście, że mógłbym zrobić sobie taką bazę. <clears throat> Faktycznie mogę sobie zrobić taką bazę, no i faktycznie będę chciał coś takiego uczynić. Proszę cię, zrób tak. Tutaj jakieś te kółka zrób, okej. Nie wiem, czy jakaś <laughs> broń jest potrzebna tobie, ale niech będzie tak <clears throat> i tyle. I tyle. Tu, patrzcie, w ogóle to jak popierdziela, nie? To jest w ogóle mega autko. Radar. Potrzebowałbym radaru jeszcze, żeby być szczęśliwą osobą. Bo bez radaru jest troszeczkę ciężko. W ogóle ciekawostka jest taka też, że w ogóle mam już jakieś część do samolotu i tak dalej, więc powoli będziemy się wdrażali w to, ale nie wiem jak bardzo powoli, szczerze mówiąc. I wali mi tu radar, dziękuję. Dobra. W ogóle ciekawostka jest taka, że jeśli mamy tą czarną dziurę gdzieś, nie, to gdziekolwiek jesteśmy, możemy brać stamtąd itemy po prostu. To jest taką ciekawostką. Dobra, ale wróćmy, bo mamy 3 minuty odcinka, ja jeszcze nic nie zrobiłem. Wróćmy sobie tutaj, opa. <clears throat> Dobra, jakoś <laughs> sensownie proszę. Ja ciebie, o! W ogóle to też jest ciekawy pomysł, żeby zostawić taką czarną dziurę gdzieś. Ej, właśnie, a czy ja tu mogę kupić? Czy ja mam możliwość kupna czegoś takiego, czy nie? To mnie zastanawia w sumie. Bezprzewodowa ładowarka. To nie to będzie, to tak samo, jak widzicie, jest tu mnóstwo, mnóstwo naprawdę części. Chyba nie, chyba tego nie mogę kupić niestety. <clears throat> Trudno, dobra, słuchajcie. Plan jest taki, że troszeczkę nie podoba mi się na pewno to, co tu zrobiłem. To, co tu zrobiłem, więc proszę ja cię... Jak widzicie też zrobiłem tu jakby stację do ładowania energii sobie, która jakoś tam sobie działa po prostu, nie ukrywając. Teraz tak. Chciałbym to zrobić jakoś sensownie. Chciałbym to zrobić jakoś tak w miarę możliwości właśnie sensownie, żeby to miało jakieś ręce i nogi. Dobra, daj mi to tu. Dobra, czy teraz nie będzie za daleko od tego, co? Dobra. Zrobić to w ten sposób, bo tu jest nasza, że tak powiem, stacja. Nasza stacja do oddawania itemów. Już powiedzmy miałem okazję sobie poużywać tego przy sprzedawaniu itemów i powiem wam, że naprawdę to jest bardzo opłacalne, tak to mogę nazwać. Dobra, ja widzę, że czarna dziura próbuje pozyskać, że tak powiem, ten element. Ja bym ją najchętniej wyłączył. Nie, nie wyłączył, tylko ją dał sobie chociażby tu, niech ona sobie tutaj działa. Ona może sobie tutaj na spokojnie działać. I jak się tylko ona odpali, to wam pokażę, o co mi chodziło. Po czym pewnie się będziemy już powoli udawali na podróż. Na podróż, dokładnie tak, dobra. Na przykład jeśli mamy jakieś części, których mamy mnóstwo. Wiem, że słyszycie klikanie myszki jak diabli teraz, ale no cóż. To po prostu robimy coś w ten sposób, nie? I teraz wszystkie te rzeczy jakby się trzymają w jednej kupie.
W jednej kupie się trzymają wszystkie te rzeczy i one sobie powoli będą się sprzedawały. Tak nie chcę aż tak wszystkiego sprzedawać, tak bez przesady, no nie? No ogólnie też możemy zacząć niedługo robić naszych towarzyszy. Zastanawiałem się, czy właśnie nie porobić ich jakkolwiek, ale na razie myślę, że nie. Jak widzicie, no <clears throat> tak wygląda teraz nasza rzecz do sprzedawania. Tutaj jak widzicie jest druga jakby baza, nie? Że tak powiem, znaczy druga baza, konstrukcja, nazwijmy to konstrukcją, która działa na zasadzie właśnie kilku tych paneli słonecznych, <clears throat> które ładują powiedzmy wszystkie te baterie i to jest fajne. W ogóle patrzcie na to, nie? Patrzcie na tą konstrukcję, to jest coś, no coś wielkiego, że tak powiem. Aż sobie zrobię screena, bo mogę. Teraz tak, <clears throat> zastanawiam się nad jedną rzeczą. Czy połączyć tą stację ładowania baterii, czy ją zostawić. Jak widzicie, ona tutaj ma baterię i tak dalej. Tylko mnie zastanawia to, czy jeżeli zostawiam tutaj działka, no nie? Czy na przykład to działko będzie miało jakiekolwiek prawo strzelania, nie? Czy jest jakiś ziomek? Właśnie, ja to mogę inaczej sprawdzić. Gdzie ty jesteś? Ty jesteś tutaj. Dobrze, jeszcze mnie nie widzisz. Powiedzmy tak, że wezmę to. Na szybciora naładujemy jakieś baterie. Protektor osłony. I po prostu jakieś tutaj, że tak powiem, działeczka. Jakieś działka tutaj zrobić, czy coś. I czy to będzie strzelało? Widzę, że kolega przedwcześnie to wszystko robi. Okej, widzę, że nie. Że to nie ma zamiaru jakkolwiek strzelać. Wow, jakie to jest szybkie, nie? Dobra, po prostu go szybko zniszczmy bez większych komplikacji. Nawet takie coś małego może, <clears throat> jak widzicie, no, zrobić wiele szkód. Wow, dobra, chwila.
No jakoś trzeba sobie radzić. Możemy jeździć sobie dookoła jego, ale to jakoś takie... Nie powiedziałbym, żeby to było jakieś najlepsze do robienia. O, proszę mnie tu... O nie, rozwalił mi koło, dobra. No. <clears throat> Dobra, przesiadamy się już do normalnego techa. W ogóle mam strasznie mało FPS-ów. Mam strasznie mało FPS-ów i się zastanawiam, czym to jest spowodowane. Baterie mi schodzą. Czyli jednak baterie schodzą też poprzez... Czyli baterie mi też schodzą jednak poprzez... Jak to się nazywa? Poprzez takie nawet nic nie robienie. Okej, dobrze wiedzieć, bo ja byłem przekonany, szczerze mówiąc, że ja mogę mieć wywalone, jeśli chodzi właśnie o baterię. Mieć gdzieś sprawę baterii i to wszystko będzie jakoś działało, nie? A jednak nie, kurde. Ale mogę tu zostawić strażników. <clears throat> I to jest jakiś plan. To jest jakiś plan. Proszę cię, kup mi tutaj takiego małego na pewno ziomeczka. Aha, bo ja tutaj w ogóle no. Aha, no tak, no bo tamto mi się zepsuło, znaczy no zepsułem sobie. Weź tu po prostu, stań, stań, po prostu stań, koleś. Dzisiaj właśnie taki nudniejszy może troszeczkę odcinek będzie. Znaczy dla niektórych, ale chciałbym właśnie ogarnąć ten temat, a skoro była jakaś chęć, żebym właśnie to zrobił, to no to powiedzmy, że robię. Ale widzę, że to, czyli to będzie służyło nam <clears throat> głównie za odbiór tego wszystkiego. Okej. Teraz tak, teraz kolejna sprawa jest taka, że kupimy takie dwa. I teraz pytanie, czy ty będziesz jakkolwiek chciał, mógł chronić tego miejsca? Dobra, weź tutaj sobie ten, bo nie mogę na ciebie, nie mogę tobą się, jakby to powiedzieć, kierować, ale mogę na przykład zrobić coś takiego.
Bo szczerze mówiąc, ja wątpię, że moimi przeciwnikami będą jakieś naprawdę takie kozaki. Przynajmniej mam taką nadzieję, <laughs> że nie będą. Okej. W ogóle już ogarnąłem, jak stawiać dobrze koła w miarę, nie? Więc bardzo mnie to cieszy. Dobrze. Okej. Weź tutaj, proszę cię, miej ten swoją łepetynkę. Teraz tak, jakieś działka na pewno ci się przydadzą do obrony. Tego mogę być pewny. Nie, zastanawiam się, czy ty będziesz debilem i czy to będzie działało coming soon. Czyli mogę to tak zostawić niby w sensie, że to by tak wyglądało. No cóż, chcę zrobić po prostu coś, co tu będzie miało jakąkolwiek ochronę. Znaczy jakąkolwiek ochronę, no coś, co cokolwiek zrobi, nie? Jeśli będę potrzebował obrony. Tamta czarna dziura jest tu, to ojejejejej, undo, undo. To mogę po prostu tak wywalić sobie. Teraz tak. Teraz tak, to będą moduły obronne, okej. <clears throat> Jakkolwiek też, nie? To może być, to będzie nas będzie broniło naszego przyjaciela tutaj. Dobra, tak. Dobra, proszę tak, jeśli słyszycie klikanie myszki, to ja was za to przepraszam, ale prawdopodobnie nic nie jestem w stanie z tym zrobić. A i tutaj jest w ten sposób, dobra. On będzie tu po prostu sobie tak na dobrą sprawę czekał. Bo raczej jeśli nawet bym ci dał projektor ten bańkowy czy coś, to raczej wątpię, że... O, halo, ej, przyjaciel, a, no. To raczej wątpię, że... W sumie czekajcie. Mogę dać ci... Dawaj tą baterię. Okej.
Przód chroń. <clears throat> I tył chroń. I bateria schodzi. Widzę, że już schodzi bateria. Nawet na czymś takim. Po prostu tu stój i tyle. Teraz tak, kwestia naładowania naszego głównego statku. W ogóle jeszcze wam nie pokazałem, jaki trik zrobiłem, że tak powiem tak troszeczkę. Dobra, zrób w ten sposób. Jeszcze jedna kolumna baterii, żebyśmy na pewno byli przygotowani na każdą ewentualność. Dobra, słuchajcie, przesiadamy się w to. Słuchajcie, już wam pokazuję. Tutaj pod spodem mamy silniki. Mamy zbiorniki paliwa. Dzięki czemu co? Dzięki czemu będziemy mogli... Dzięki czemu będziemy mogli sobie pozwolić na takie burżuazje jak silnik właśnie. Właśnie, to w ogóle weźmy. To w ogóle weźmy. No na razie jednego typka po prostu sobie tu postawimy. I zobaczymy, jak sobie to będzie radziło. Mam nadzieję, że jakkolwiek. Tutaj możesz tak, bo on tu będzie stał, tak? On tu będzie stał. Ja jako taką na chwilę obecną kompanii robotów nie potrzebuję mieć. Ty po prostu chroń to, czego masz chronić, nie? I tyle. W ogóle chyba jestem trochę za... Tam kamerka wydaje mi się troszeczkę za mała, nie? Ale to może mi się tylko tak wydaje. Więc tak wygląda cały ten. Mamy mnóstwo baterii. <clears throat> Mamy mnóstwo baterii. Tutaj jest właśnie już jakaś tam stacja, którą tu zostawiamy po prostu. I tyle. Kolejna czarna dziura by się przydała. To jest pewne, że fajnie byłoby jeszcze jedną czarną dziurę mieć, bo wtedy jedną bym miał tutaj w tym miejscu, a kolejną miałbym gdzie indziej. W ogóle naprawdę, ale jak mi FPS-y spadły, nie? Jestem po prostu w szoku. Swoją drogą, możemy tego... Wow, aż laguje. Co się dzieje? Co się dzieje? Ludzie. Wow, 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 wow. Proszę nie podjeżdżać tak blisko. Gdzie ty masz ten? Dobra, nie wiem, gdzie ty to miałeś, ale na pewno chcę to wszystko wziąć po prostu. Ale strasznie FPS-y mi spadły. I teraz jestem ciekawy, czym to jest spowodowane, ale teraz już jest normalnie w miarę, nie? No cóż. No cóż, nie wiem, nie mam pojęcia, wciągamy to, ale w tym momencie też zakończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli wam się spodobała, łapka w górę, komentarz mile widziany, trzymajcie się do kolejnego odcinka, no i cześć!